Cześć internecie! Wiele osób, w tym ja, ma ten sam problem. Bardzo dużo książek, które chcielibyśmy przeczytać. Czasami aż trudno je wszystkie spamiętać. I oto, gdzie pojawiają się listy książek do przeczytania. Jest to moja prawdziwa zmora. Zaczęłam robić je bardzo szybko, bo już w pierwszej klasie liceum. Na początku tworzyłam je gdzieś na kartkach, na marginesach notatek z języka polskiego, a potem postanowiłam przenieść je do komputera, dlatego większość moich list była drukowana. Czasami obejmowały naprawdę bardzo dużo książek. Najdłuższa miała chyba 160, ale tylko dlatego, że nie chciałam przesadzać i robiłam je co roku. I zazwyczaj właśnie miały 150-160 książek. I oczywiście wyglądały tak. To nie jest oryginalna lista, ponieważ ją wyrzuciłam. Było na niej skreślonych zaledwie kilkanaście książek, ponieważ większość tych, które czytałam, znajdowały się poza listą. I to jest właśnie moja zmora. Nieważne, czy robię listę książek w takiej wersji, czy w takiej wersji, czy może jeszcze w takiej wersji. Zawsze czytam książki, które nie znajdują się na liście. W momencie, kiedy założyłam profil na Goodreads, prawdziwą zmorą stała się moja lista książek do przeczytania na tym portalu. Jest ich tam już 124 i podejrzewam, że ta lista będzie wydłużała się bardzo sukcesywnie. I dodatkowo jeszcze Goodreads ma opcję, za którą strasznie nienawidzę tego serwisu, czyli polecanki. Zaglądam tam raz na miesiąc i przeżywam traumę, ponieważ jest tyle książek, które chciałabym przeczytać, a tak naprawdę wiem, że być może nigdy nie będę miała na to czasu. I w tym momencie YouTube podsunął mi pewnego rodzaju rozwiązanie. Natknęłam się na ten pomysł na kanale jednej z dziewczyn, która robi recenzję po angielsku. Ta dziewczyna zrobiła coś nietypowego i jest to słoik z książkami. I nie, nie wkładała książek do słoika, ale zrobiła coś innego. Mój słoik z książkami został doniczką. Jak widzicie, nie ma w nim książek, chociaż właściwie jeśli się przyjrzeć, to te książki są.
Aby zrobić książkowy słoik, najpierw należy przygotować swoją listę książek do przeczytania, którą przerabiamy na cienkie paski z tytułami książek. Paski tniemy i składamy, a potem wkładamy do książkowego słoika lub książkowej doniczki.
I za każdym razem, kiedy nie wiemy, co przeczytać, a nie mamy pomysłu na kolejną lekturę, losujemy karteczkę z książką. Dlatego teraz będę mogła skreślać książki ze swoich bardzo długich list książek do przeczytania. Dajcie znać, co sądzicie o tego rodzaju rozwiązaniu, czy sami byście jej wykorzystali, a może tworzycie listy książek do przeczytania i właśnie wręcz przeciwnie, udaje Wam się skreślać z nich książki. Do zobaczenia niedługo, być może recenzja. Pa!